Myślę, że temat obżarstwa wigilijnego nie jest Wam obcy. Niestety każdego z nas to dopada, że mamy ochotę po prostu zjeść więcej, niż nasze możliwości brzuchowe pozwalają. Także ja dzisiaj pomogę dobrać Wam odpowiednio zioła, które możecie popijać sobie w trakcie kolacji, ewentualnie bezpośrednio po, aby nie czuć się ciężko, aby nie dopadły nas wzdęcia, bóle brzucha i właśnie to takie uczucie, że nic nam się nie chce, bo jesteśmy tak strasznie przeżarci. 1. Mięta pieprzowa. Ona oczywiście rozluźnia mięśnie jelit, powoduje, że będzie nam łatwiej pozbyć się gazów, także będzie to taki typowy klasyk na wzdęcia, odbijanie i po prostu przyspiesza nam trawienie. 2. Melisa. Nie tylko na nerwy. Ona też pomaga nam trawić tłuszcze i łagodzi skurcze brzucha. 3. Imbir. Dodaj plasterek do wody albo do herbaty, ponieważ on pomaga zlikwidować uczucie ciężkości i takiego przepełnienia. Także on działa cuda, warto o tym pamiętać. 4. Koper włoski i kminek. One są takim naturalnym wsparciem dla naszych jelit, działają fantastycznie na wzdęcia, na gazy, także tutaj też jest samo zdrowie, tylko pamiętamy, że dzieciaki oraz kobiety karmiące i w ciąży nie mogą kopru włoskiego. To jest bardzo ważne. Świąteczne obżarstwo może zdarzyć się każdemu, ale zioła to nasz najlepszy przyjaciel, także pijcie na zdrowie i nie zapomnijcie o spacerze.